No wiycie, które klamry, czy niy wiycie? Te. Te to złapiōm. Teraz tak. Pomidory na wysokość poobcinałem. Tu, tu, tu. Bo to za dużo jest, one za wysoko rosnōm. Bydōm sie krzywić, choby gupie. Wczoraj dostały pić, kurde. Tyn jedyn mōj piyrszy, jedyn, jedyny pomidor, który jest. Na razie jakiś żŏdyn nastympny niy wyskoczył. Chyba żech przeoczył kaś może jakiego. Ale niy, no, tego ani niy dotykōm, niych se wisi. Wczoraj, kurde, były takie lekkie przycinki tych różnych dzięciołów, bo tu było za gęsto. Wczoraj było, dostali tego drożdży i dzisiej to jeszcze muszã podlŏć bardziej i bydymy widzieć, co sie z tego bydzie działo. A tak wyglōndŏ rzodkiewka wyhodowano w kubasie. Bez pielenia, bez niczego. Normalnie tyn. Tak se rośnie. Ôna wylezie z tych, kurde, pomiyndzy tych kulek i do widzenia. I mi sie wydaje, marchewka tyż tak pōjdzie hodować, bo już tak, kurde, zasiŏłem, to zobaczymy. Tu macie kolejny przykład, niy? Tylko że tu akurat trzy były wciśnięte. Także to normalnie wyjdzie, także, kurde, przypuszczalnie kalarepa, takie rzeczy. To wszystko idzie normalnie hodować w tych kubkach. Z marchewkōm to niy wiym. Niy wiym, czy jōm przewala do ziymi, czy niy. Pomidory, kurde, tu rosnōm w kubkach. Cały rząd. Także coś tam sie, kurde, dzieje, powiym wam. Jakieś, kurde. Widzicie te? Dajōm radę. Cyk fuch, łapnōm sie tam czegoś i gazdujōm. Tu mōmy pomidory, no to niy w kubkach, wiadomo, w kubkach, ale niy w tym, tylko w ziymi. I powiym wam teraz tak, jak to wyglōndŏ z pomidorami ogólnie tutaj. No dobrze jest, kurde. Tu niy wiym, co to jest. Marchewka. Marchew. Legutko. No, ja ciekawy, czy ta marchewka, kurde, sie przeciśnie przez te kubki, czy ôna wylezie na zewnątrz. Wiadomo, że część z tego może potym tam do tego wpakuja, do tym, ale ôgōrki sie, kurde, dajōm rady. Wiecie, ôgōrki to na bele czymu rosnōm. A tu jest eksperyment. Te szpice, co żech z tych pomidorōw poobcinoł, wbiłem do tego i se pływajōm.
Miały naturalnie gōrne kwiaty tyż. Tego potym jeszcze chlastna. Tego jeszcze ôbetna zarŏz nożyczkami. Abo niych se pływo, co to. Nojwyżyj ryby go ôbskubiōm. I powiym wōm tak, że wcisłech to normalnie do tego i zobaczymy, czy to puści korzenie, czy to padnie. Co mi to zależy, niy? Ta woda, ôna je czysto, powiym wōm. Ôna je czysto, tylko kurde, take glōny sōm, ale te glōny to tyn. Jakby wōm to pokŏzać, bo na kamerze to ta woda wyglōndŏ czŏrno jak tyn. Niy chcã jōm, kurde, do wody wsadzać, ta kamera. Widzicie? Ta woda je czysto. Ryby spierdzieliły naturalnie. Ône tylko jak żarcie, kurde, to wyłażōm te pierōny. No a tu koperek. Niy koperek, tylko szczypiorek, kurde. Pomału, pomału zaczynŏ. Tyż dugo potrzeba. Widzicie, jakie to, kurde, zostaje na kōńcach takie jeszcze z tego nasionka. Jak ône to korzenie puści i w wodzie już potym bydzie zamoczōne, to już spoko. No tyż już coś rośnie. Niy pamiyntōm, co tam rośnie. Pierōn wiy, kalarepa abo diobli wiedzōm. Niy wiym, żech sie dowiedzioł teroz. Ale niy ôd diobłōw, tylko ôd swojij kartki. Tam rośnie sałatka na samej gōrze. Kopfsalat, sałatka. Sałata. A tu rosnōm, tu rośnie ta, tylko tu je bez kulek, rośnie ta papryka. Dobra. Czas karmiynia ryb. Zarŏz sie pokŏżōm te pierōny. Ja sie trocha ôdsuna. Kożdo chapnie taki kawałek, idzie z tym pod woda, rozmoczy to, rozmamlŏ i potym przidōm po nastympny. Tak to wyglōndŏ. Ja to mōm w takim tym. Ône to pyndzlujōm za chwila. No a tam pōmpa pōmpuje zaś woda do gōry, żeby bōł przepływ przez wszyjske rury. Co te sałatki, kurde, dostanōm tam mocy. Także tak, to take ciymne wyglōndŏ, ale ta woda je, powiym wōm, tak do 20 cyntymetrōw, zresztōm było widać, niy? Jak te ryby wyżyj przipłynōm, to ôna je przejrzysto, tylko że je tako, wiycie, glōny, niy? Ale to sōm ryby, co glōny lubiōm, to niych wcinajōm.
No, temperatura mamy dzisiaj taką spokojną, 25. Tak cały dzień mniej więcej było. Troszkę tam jak słońce powyłaziło. Już mam nożyczki w ręce, zabieram się zaraz za te liście, które trzeba poogarniać.